Dzień dobry, dzisiaj Wam przekażę, jak odebrać przesyłkę pobraniową z automatu Paczkomat. Tak więc, kiedy otrzymaliśmy już powiadomienie, że przesyłka znajduje się w urządzeniu, podchodzimy do ekranu oraz klikamy Zaczynamy. Po czym klikamy Odbierz paczkę. Możemy teraz wpisać swoje dane, ewentualnie zeskanować kod Q R. Jednak jeżeli to jest też przesyłka pobraniowa, na początku dostajemy kod płatności, który umożliwia nam płacenie tej przesyłki. Jednak możemy na przykład tą przesyłkę opłacić już wcześniej w aplikacji mobilnej lub też przez paybylink w mailu.
Na mailu znajdziemy dane do opłacenia przesyłki, jak i też paybylink. Klikamy w tą opcję, po czym przeniesiemy się do strony umożliwiającej opłacenie paczki. Klikamy Przejdź do płatności. Na stronie operatora płatności mamy do wyboru różne formy opłacania paczki, między innymi karty płatnicze, szybkie przelewy lub też kod Blik. Wybieramy interesującą nas formę i przechodzimy dalej. Podajemy swoje dane, imię i nazwisko, adres mailowy i na przykład kod Blik. Po wprowadzeniu danych klikamy Zapłać. W aplikacji mobilnej pokaże nam się opcja Zapłać. Z dostępnych opcji mamy karty płatnicze, szybkie przelewy, Apple Pay, kod Blik. Po wybraniu opcji klikamy Zapłać. Do wyboru mamy różne banki. W moim przypadku wybieram I N G. Podajemy swoje imię, nazwisko, mail. Klikamy Zapłać. W dalszej części przekażę, jak dokonać płatności Blik na ekranie urządzenia.
Tak więc skanujemy kod Q R, po czym każe nam opłacić tą przesyłkę. Z dostępnych opcji jest na przykład kod Blik na ekranie. Niektóre urządzenia jeszcze posiadają terminal, jednak on jest już wyłączony. Tak więc wybieramy Blik i wprowadzamy sześciocyfrowy kod Blik swo-, ze swojej aplikacji bankowej. Po wszystkim, jak przesyłkę od-, odebraliśmy, klikamy kończymy na dziś. Ewentualnie mam uwagi do przesyłki, jeżeli na przykład przesyłka jest w nie najlepszym stanie. Ewentualnie otwórz ponownie, kiedy na przykład wiatr zamknął nam skrytkę.